Furukawa FITEL oraz Northlab Photonics to globalni liderzy w obszarze technologii światłowodowych. Dostarczają zarówno popularne spawarki polowe, jak i zaawansowane systemy wykorzystywane w laboratoriach na całym świecie. Unikatowe i zarazem praktyczne rozwiązania zastosowane w spawarce FITEL S sto osiemdziesiąt pięć to właśnie efekt współpracy z wiodącymi producentami laserów i sprzęgaczy. Szeroki wybór kompatybilnych akcesoriów ułatwia i przyspiesza pracę, pozwalając na przenoszenie włókna w jednym stabilnym uchwycie. Termiczny ściągacz izolacji zabezpiecza szkło przed uszkodzeniami mechanicznymi. Ultradźwiękowe przycinarki Northlab zapewniają unikalną jakość cięcia. Niemniej odpowiednie ułożenie osi włókna P M względem ostrza przycinarki też ma duże znaczenie, a to z uwagi na występujące we włóknach naprężenia. Interferometr Northlab ProView pomocny jest zarówno w optymalnym ułożeniu włókna, jak i w późniejszej weryfikacji cięcia. W FITEL oba rowki mają regulowane położenie w trzech osiach, co umożliwia centrowanie zarówno za gołe włókno, jak i za włókno w izolacji. Do tego oba łoża pozwalają na obrót światłowodów o trzysta sześćdziesiąt stopni. FITEL S sto osiemdziesiąt pięć umożliwia najdokładniejsze centrowanie dostępne w tym segmencie rynku, a optyka Olympus zapewnia wyjątkowo dokładną ocenę spawu. Już od lat osiemdziesiątych spawarki FITEL japońskiego koncernu Furukawa wiodą prym i zapewniają jakość oraz precyzję odbiorcom na całym świecie.